Monolog o strefach klimatycznych. Dzisiaj jest sobota, 31 sierpnia 2024 roku. W dzisiejszym wpisie podzielę się swoim monologiem o strefach klimatycznych, dotyczące których przemyślenia przyszły mi do głowy dzięki zbliżającemu się wielkimi krokami wrześniowi. Pod koniec sierpnia nie mogę się powstrzymać przed myśleniem o zbliżającym się wielkimi krokami wrześniu i jesiennym chłodzie, którego nie mogę się doczekać po przeżyciu takich upalnych letnich dni. Jednak we wrześniu jesienny chłód nie do końca przychodzi w niektórych miejscach. Według geografii w naszym świecie występują zarówno strefy czasowe, jak i strefy klimatyczne. W zależności od stref klimatycznych przychodzą różne klimaty w nadchodzącym miesiącu. Nauczyłem się, że na Ziemi wyróżniono takie strefy klimatyczne jak strefa umiarkowana, strefa podzwrotnikowa, strefa zwrotnikowa itd., które różnią się pod względem promieniowania całkowitego, temperatury powietrza oraz opadów atmosferycznych. Prawdopodobnie oczekuje się, że we wrześniu przychodzi jesienny chłód w strefie umiarkowanej, w której leży Polska. Z kolei Chiny są tak ogromne, że ten kraj jest podzielony na kilka znacznie różnych stref klimatycznych. Niestety często przebywam w dwóch regionach leżących w strefie podzwrotnikowej, w których jest bardzo ciepło nawet we wrześniu, a prawie nigdy nie pada śnieg. Przypominam sobie, że bardzo mi się spodobał marcowy chłód w Warszawie, a także bardzo się ucieszyłem, gdy padał śnieg w Warszawie 18 marca rano. Zdałem sobie sprawę, że znacznie różnię się od kilku Polek, które powiedziały mi, że nie lubią Polski ze względu na tamtejszą pogodę, a chcą się przeprowadzić do Hiszpanii. Dowiedziałem się, że Hiszpania leży w strefie podzwrotnikowej. Oznacza to, że te Polki chcą się przeprowadzić z kraju w strefie umiarkowanej do kraju w strefie podzwrotnikowej, a czuję dokładnie odwrotnie, bo nie mogę się doczekać ucieczki ze strefy podzwrotnikowej, aby móc cieszyć się jesiennym chłodem i zimowymi opadami śniegu.